Siema z tej strony Dawid i zapraszam do kolejnego odcinka Kontynuujemy historię Zobaczymy co to za zadanie będzie nas czekać Dobra hmm. Rozdział 12, czyli jeszcze trzy rozdziały nam zostały Dar morza, mieszkanie Marfiego Martiego. No. My house burned to the ground. Along with almost every penny I had. There was even some trouble with the cops, but Eddie took care of that. And since I didn't have any insurance, I had to live in this shithole of an apartment till I could get back on my feet. At least I managed to save Leo. He disappeared without a trace. I doubt Frank Vinci even knew where he went. Okay. And even no though I failed to deliver on the contract, Eddie still brought him in when he heard Leo had skipped.

Aha, to jest kibel. Dobra. Dobra. Tutaj garaż. Trzeba wziąć naszą kurencję, weź samochód i jedziemy. Okej. Okay. Mm. Dobra, pierwsza dziady jebane. Jedź, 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 łaj za jeden z drugim. Dobra, pięknie. Gdzie tu park jest? Park jest tam. Okej, okay, tutaj się jedzie. U, niezła droga. Fajne w ogóle. Ta gra jest w ogóle fajna. Taka klimatyczna. No nieważne, w każdym razie... No właśnie, się już rozbiliśmy. Więc... Dobra, jedziemy. Yy. Zobaczymy, czego chcieli właśnie... Yy. od nas w parku. Pewnie jakaś akcja grubsza się szykuje. Okay. Zobaczmy, o co to chodzi w ogóle. Okay, są tam. Więc przeskoczyć. I idziemy. Hey, here he comes. Hey, what's up? Hey, Vito. Take a seat. All right, listen. I've been doing some research into Carlo's business. So? So the only reason he had Clementi killed was because he was selling dope too, and he was stealing his customers. Now he just needs to get rid of one last obstacle. The one guy who could fuck things up and ruin his plan to become the main supplier for the whole city. Frank Vinci. Where'd you get all this? I talked to a few people I trust. Okay, so what does this have to do with us? Cause if he can do it, why can't we? A kilo of heroin costs 2,500 bucks over in France. Then it's another thousand bucks to get it here. And? And we pick up 11 grand for just driving the stuff to the dealers. That's seventy-five hundred bucks profit a kilo. Yeah, but what about Falcone? Carlo won't find out, and even if he does, he'll just threaten us and demand the cut. All right, but if Carlo's the only big supplier in the city, where are you going to buy the stuff from? I'm way ahead of you. What do you two know about the Tongs? The Chinks? Some kind of organization for Chinese immigrants, right? That's what I said, the Chinks. Right, but it's also a front for their other operations. They run the Chinese quarter, and they keep to themselves. But some of them are interested in doing business with outsiders, and they need middlemen since most people are afraid to deal with them. And we're the middlemen. Yep. They'll give us ten kilos to start. For how much? Thirty-five grand. And we can sell it for...? hundred and ten. <whistles> nice! Okay. Well, where the hell are we gonna get our hands on thirty-five grand? I know a loan shark. The are over on Palisade. I think a loan is thirty-five if we give them forty-five back. But that means our take is over twenty grand apiece. Not bad for just moving the shit from one place to another. But you know, who's gonna end up using this crap? What do you care? As long as it isn't an alley Of course, Vinci was right. Drugs are bad news. They kill people. Look, only idiots do drugs. Deadbeats and losers. If they want to kill themselves so badly, i gladly help them out. Especially for 20 grand. I got buyers in the ghetto. They'll take care of the distribution. So we don't need to worry about that. Are you guys in or not? I'm in. Come on, don't be stupid, Vito. 20 fucking grand in one afternoon. When? Right now. If we don't take the offer, the towns will just find somebody else. Come on, Vito. It'll be a piece of cake. Let's go see Bruno then. Vito, how about you want us all down there? He's on Palisade Street. Okay, let's go. Sorry, did I get in your way? Mój mikrofon włączony. <śmany> Musiałem mieć bluzek, że tak powiem. Kurwa, on tu jakiś stoi. O właśnie. Nie, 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 nie. Ok, musimy się do niego włamać. Bo niestety nie mamy auta, które ma... tyle miejsca by pomieścić tylu ludzi Ale we're going to Bruno. He's one of the only guys in town. Dobra, no, Aha, tutaj ten kolega mieszka. The... Then the deals off. But don't worry, I know this guy. He'll give us the money. There ain't nobody else we...

Yeah? Oh, yeah. Okej, okay, prawie na do oni Więc jest dobrze. oni se gadają, Ja się gadam i wszyscy się gadamy. This is it. Stop here. Ok, idziemy do tego kolesia. Do ich lichwiarza. Hi, fellas. We're here to see Bruno. hey Henry. If you got guns on you, put them down there. I gotta search you. Okay. Hiya, Bruno. Co to Hello, Henry. So, to what do I owe the pleasure of your company today? I need 35 grand and $20 bills. Oh, that's a lot of money, Henry. A lot of money. Tell me, why should I give that much to a small-time guy like you, huh? Convince me. I got a sure thing. You'll have 45 by the end of the week. What kind of sure thing? Sorry, Bruno. That's a trade secret. Then 45 is not enough. I'd be more comfortable with 65. It's a bit steep even for you. 50 is all I can do. Henry, Henry, I have no guarantee I'll get my money back, and you have nowhere else to go. So, how about 60? Don't think of it as interest. It's more like my cut of the profits. 55, final offer. Anything more than that, it's not worth my time. Deal? I'll give you $35,000 today, and you'll give me $55,000 by Friday. If you don't pay it back by then, the debt goes up by $10,000 every week. You'll get it by Friday. Okay. Isaac, prepare $35,000 in $20 bills. Now you know I trust you, Henry, but if you screw me, remember these wise words from the Bible. And my wrath shall wax hot, and I will kill you with the sword, and your wives shall be widows, and your children fatherless. Exodus, chapter twenty-two, verse twenty-four. <laughs> I'm impressed. You don't seem like the church-going type. Uh, but just remember, the money isn't mine. So even if you get rid of me, that doesn't get rid of your debt. So no funny business, okay, boys? Sure, Bruno. Thank you, Isaac.

w i... no, takim no, nie tym nie jest w menu widziana biblioteka czy jak to się nazywa, szlachcie, gdzie pokazane są te wszystkie auta, jakie są duże. Wszystkich jest ze 30 kilka, także margines błędu jest zajebiście mały. Raczej automaniaka będzie mi zrobić ciężko. No nie wiem, chyba że Sedan i Kubek to dwa różne modele. No, no, no w wtedy można no, no, się bardzo Wyliczając ciężarówki, może ciężarówkami się tak ciągnie, gawami, gównem. No zobaczymy jak to będzie. Dowiedzicie się, że to jest... Dowiemy się gdzieś że tak powiem, jak będziemy nagrywać dodatek, Żeby się zobaczy, jakie tam dało nam się, że tak powiem, osiągnięcia zrobić. Okej, okay, jesteśmy prawie na miejscu. W takiej dość dziwnej, dziwnej, right, w trochę. <mulity> o, no, w takiej dziwnej dość. Okej. Okay. Okaj, idziemy za chłopcem. Tym tutaj. I oczywiście za moment będzie tutaj jadka jak cholera. Ale to. Za jakiś czas. Na razie musimy kupić co nieco. Właściwie to nie kupimy ale długi tak pozostanie także no nie jest różowo tutaj szukam gdzieś bo tutaj gdzieś gdzieś playboy leżał w tym rozdziale no ale no mniejsza z tym na no, spokojnie Welcome, Henry. Hello, Mr. Wang. Let us get straight to business. Is your suitcase heavy enough? See for yourself. Alright, take it away and bring the goods. You're a good man, Henry. Here is your merchandise. Each bag contains one kilo. Each kilo weighs a little more than two pounds. Which ones do you want to test? Okay, we're good. I'm glad. Next time, we can give you twice the amount. It was a pleasure doing business with you, Mr. Wong.

Hello gentlemen. Fucking sick. I think you have something for us. Drop the suitcases. Hmm. My shoes. Wait a minute. These guys ain't cops. Kill the bastard. Shoot Vito. Vito, watch out back. Okay. okay. Actually... Don't you give me. A Hold on. Yeah, thank you. Okay. Dobra, trzeba szybko się dostać, okej, okay, za chwilę będziemy strzelać. Jednego rozwaliliśmy. O ty kurwo. Oh, ready. Kick it in. Dobra poszedł in. Dobra, następny też poszedł spać. Migu głeb pięknie. O ty kurwa dziadu jeden. Okej, okay, tu gdzieś jeszcze jeden misio siedzi, Tylko nie wiadomo gdzie. A ja tak go trochę nie bardzo jestem w stanie zauważyć. Jest. Co za dupek, no. Pięknie. No i tu koniec. to koniec. Dość Otwórz drzwi. Pięknie. O kurwa, nazbierało ich się tutaj. Więc nie jest fajnie. A miało być tak pięknie. O nie wiedział, bo czy na... Dobra, facet poległ. Holy shit. Stay shot. Pięknie. Kolejny dostał w mordę. To był piękny strzał, ten ostatni oczywiście. Okej, okay, tam czekają jakieś dupki No ładnie, rekin został w to nie o to chodziło Okej, okay, tu gdzieś jest jakiś dupek Jak mi nie mam Chłopcze Ja tu siedzę Za chwilę mi się cała Amunations skończy No patrzcie, jeszcze go nie rozwaliłem A to kurwa jedna. Ostatnie 4 naboje, dobra No coś jeszcze O ty kurwo muszę cię z bliska zarozwalić Pięknie, teraz go damy Teraz ci rozwalę łeb Pięknie

Jeden Bo nie wiem koło której Chyba gdzieś tu Szlak wie, nie wiem po której, o którejś był taki właśnie playboy Cholerka no Nie wiem tylko, o której, o którejś właśnie taki stał. Stał, leżał. Może to tutaj gdzieś. No nie wiem. W każdym razie gdzieś tutaj były te, te pornosy. Dobra, nieważne. Bierzemy gablotę. Siadaj, siadaj. Do zajbistego czarnego sedana Nie fajnie, nie fajnie jak się przycina N Nie wiem dobra Dobra trzeba się rozpędzić Żeby to rozpierdolić chyba

Dobra, jak najszybciej trzeba dowieść to gdzieś tam. Nie fajnie, ścigają nas wszyscy, a głównie policja chce nas mówić Ale my się im nie damy, bo jesteśmy super cool Jak I nie ma mocniej. No tak.

No, a, Jeszcze nie przekroczyliśmy tego cholernego right. mostu Hudson Aha, to jest ten Horner so, Cześć poszło nie tak, więc Jest chujnia, że tak powiem a, Że tak powiem jest dopasbita Niestety oklepią ich wszystkich, a my będziemy musieli wszystkim pomóc. Kasia. Kurwa, wypierdalać wszystkie kurwy się nas no. Dobra, jedziemy. We're never gonna have to do that. Well alright, let's just concentrate on getting through this one before you go making plans like that, alright? All right. Hey, I'm just saying, he goes right. Let's just get through the rest of the day. After that, smooth sail. Here we are. Let me do the talking. He's a tough guy, so no wise he comments. Alright, job. Holy shit, udało się. Hey guys, how you doing? Hey man. Come on in. <laughs> Shit! It's smoke! <coughs> Fuck. <coughs> we did it! We hit the jackpot. Hey, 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 okay. take it easy. We're not done yet. Lighten up. Where you Henry? What's the matter?

We'll be right <laughs> back. You ain't even going to give me a tip? You want a tip? I'll give you a tip. Don't let the door hit you in the ass on the way out. Always the gentleman, <laughs> huh, Joey? Just get the fuck out of hey, here, Roman. Hey, Gina, wanna come join me? Hey, I hope there's room for three in there.